Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Citroena C cztery Grand Picasso z dwa tysiące piętnastego roku. Auto na chwilę obecną przejechało około sto trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Samochód wyposażony w silnik diesla o pojemności jeden przecinek sześć litra, oznaczenie E H D I. Jak widać wizualnie, auto prezentuje się dobrze, nie posiada żadnych większych uszczerbków lakierniczych, jest z zewnątrz zadbane. E, udzielamy oczywiście standardowo półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów ograniczoną przebiegiem pięciu tysięcy kilometrów lub pół roku. Jeśli chodzi o wnętrze, e, tutaj również auto prezentuje się naprawdę dobrze, nie posiada żadnych większych śladów zużycia, e, tapicerka zadbana, wszystko w środku sprawne, wyposażenie dosyć bogate, e, posiada między innymi nawigację z dotykowym wyświetlaczem, e, dwustrefową automatyczną klimatyzację, e, licznik full L E D, no i wiele innych rzeczy takich jak tempomat, elektryczne szyby, składane lusterka, system hands-free, e, no i wiele, wiele innych. Samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany kropka p l, Autodetailing Poznań, także serdecznie zapraszamy do sprawdzenia ich oferty. Jeżeli chcecie przygotować swoje auto na wiosnę lub, e, po prostu przygotować do sprzedaży, sprawdźcie ich ofertę. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.